Witam Was bardzo serdecznie w majowym rankingu kredytów hipotecznych. Nazywam się Marcin Babiarz i co miesiąc przygotowuję dla Was zestawienie najlepszych ofert kredytowych. Ranking tworzę z myślą, że całkowity koszt kredytu jako jedyne kryterium jego wyboru nie zawsze ma sens i dużo lepiej jest sprawdzić, jak te koszty zmieniają się rok do roku, aby wiedzieć, w jakich przedziałach czasu dana oferta opłaci się najlepiej i wybrać tę, która jest najbardziej dopasowana do Waszych potrzeb. Jeśli planujecie nadpłacać swój kredyt, zmienić mieszkanie na większe w przyszłości i spłacić go całkowicie lub myślicie o refinansowaniu, wtedy ten koszt, który był pierwotnie podany w symulacji, nigdy nie dojdzie do skutku i lepiej jest zasugerować się tym w pierwszych kilku lub kilkunastu latach. W tym miesiącu niestety marże w górę i obawiam się, że może mieć to związek z planowanym programem Bezpieczny Kredyt 2%. Skoro państwo przez 10 lat dopłaca do raty, to jest to wręcz idealny pretekst, aby banki przemyciły wysoką marżę. Większość klientów i tak patrzy bardziej na to, co jest tu i teraz, a co będzie za 10 lat? No cóż, jakoś to będzie. Skoro zgodnie z zapowiedziami kredyty pod program nie będą mogły być droższe niż kredyty rynkowe, może się okazać, że zapłacimy za to wszyscy i w sieci już pojawiają się głosy, że banki celowo wcześniej podnoszą marżę po to, żeby nie zostać oskarżone o to, że zrobiły to z premedytacją tuż przed startem programu. Jak będzie? To się dopiero okaże, więc zostawmy te spekulacje i przejdźmy do majowego zestawienia. Ja swój ranking tworzę dla kwoty 500 tysięcy złotych, ale przypominam, że w opisie tego filmu znajdziecie link do dysku Google, w którym są symulacje od 500 do 800 tysięcy złotych. To co? Zaczynamy! W tym rankingu znajdziecie wszystkie główne koszty kredytu hipotecznego, a mianowicie odsetki, ewentualne koszty początkowe jak prowizje czy ubezpieczenia płatne z góry, koszty ubezpieczenia na życie, jeśli bank go wymaga, ale tylko w obowiązkowym okresie, czyli jeżeli na przykład mBank oczekuje utrzymania ubezpieczenia przez 5 lat, to ja podaję koszt tego ubezpieczenia do 5 roku, a później przepisuję go na kolejne lata, bo w końcu koszty kredytu podajemy w tym rankingu narastająco, czyli w drugim roku mamy koszt kredytu za pierwszy i drugi rok, w piątym za pierwsze 5 lat i tak dalej. Na koniec jest jeszcze ubezpieczenie nieruchomości i tutaj zawsze podaję kwotę za pakiet podstawowy i są to koszty bankowych ubezpieczeń. Rzadko są warunkiem promocji, ale często obniżają marżę o 0,1%. Czasem dużo bardziej opłaca się skorzystać z zewnętrznego ubezpieczenia, tym bardziej jeśli zależy nam na dobrym zakresie. W tej samej cenie możemy otrzymać dwu-, dwuipółkrotnie lepsze ubezpieczenie nie tylko od ognia i zdarzeń losowych, ale też uwzględniające ruchomości czy odpowiedzialność cywilną. Tyle słowem wstępu, zacznijmy analizę.
Kolorami zaznaczyłem odpowiednio zielonym najtańszy bank, żółtym ten na drugim miejscu, a czerwony na trzecim pod kątem najniższego kosztu w danym roku. Zacznijmy od oprocentowania zmiennego z 20% wkładem własnym. Pierwsze 11 lat na prowadzeniu Spółdzielczy Bank Rozwoju, aby później ustąpić miejsca Citi Handlowemu, który w tym zestawieniu zajął pierwsze miejsce, z zastrzeżeniem, że Citi zabezpiecza się tylko na gotowych nieruchomościach, więc wszystko co w budowie odpada, chyba że jest już mocno zaawansowane. Mówimy tutaj o 80-90% ukończonej budowy. Mówię o tym więcej w osobnej sekcji poświęconej temu bankowi. Na trzecim miejscu mamy PKO BP i prezentujemy nowy bank, czyli Bank Polskiej Spółdzielczości, który w tym zestawieniu zajął czwarte miejsce i od PKO BP jest droższy o około 11 tysięcy złotych w całym okresie kredytowania. Ta oferta stanowi fajną alternatywę dla mBanku, bo warunki cenowe są bardzo podobne, pięcioletnie ubezpieczenie, marże są do siebie zbliżone, a żeby skorzystać z oferty BPS-u, nie trzeba być ich klientem wewnętrznym. Zarówno mBank, jak i BPS mają ofertę eko i omawiam ją w panelach poświęconych tym bankom. Przejdźmy do oprocentowania zmiennego z 10% wkładem własnym. Na pierwszym miejscu w całym okresie Spółdzielczy Bank Rozwoju, promocyjna marża w pierwszym roku, brak obowiązkowego ubezpieczenia, robią robotę. Dalej mamy mBank do 14 roku i później na drugim miejscu kończy Bank Polskiej Spółdzielczości. I teraz ciekawostka. Patrzcie uważnie na ofertę z BPS. Marża 1,83, ale do czasu spłacenia kredytu do 80% LTV mamy dodatkowo ubezpieczenie niskiego wkładu własnego 1% w pierwszych 94 miesiącach. Więc marża wynosi wtedy 2,83. Stąd dopiero od 14 roku bank zaczyna wychodzić w miarę sensownie względem innych ofert. To, na co jednak warto wyjątkowo zwrócić uwagę, to to, że ta oferta jest tak skonstruowana, że pozwala przeskoczyć z wyższej marży na niższą bez refinansowania kredytu. W innych bankach, jak jest marża dla 10% wkładu własnego gorsza niż dla 20% wkładu własnego, nie aktualizuje się ona sama po dobiciu do 20% wkładu z regularnej spłaty kredytu. Więc jeśli bierzesz kredyt z 10% wkładem, ale wiesz, że możesz go mocno nadpłacić, na przykład w pierwszych 2-3 latach, to pozbędziesz się tego ubezpieczenia niskiego wkładu szybciej i wtedy może się okazać, że BPS jest dla Ciebie strzałem w dziesiątkę. Podium zamyka PKO BP, ale jedynie 800 zł drożej niż mBank, więc jeśli jesteś klientem wewnętrznym mBanku, jest to oferta lepsza, bo nie posiada drakońskiego kosztu początkowego. Zamieściłem też informację, do kiedy obowiązuje ubezpieczenie niskiego wkładu, ale nie podawałem go jako osobny koszt, tylko uwzględniłem go w łącznym koszcie odsetkowym. Chciałbym też pokazać Wam na koniec tego filmu przykład z karencją budowlaną i wtedy zobaczycie, że wszystkie te oferty, które mają promocyjną marżę w pierwszym roku, czyli BPS w wariancie Eko, Spółdzielczy Bank Rozwoju i PKO BP, trochę się zrównują, dlatego że to oprocentowanie jest liczone od dnia podpisania umowy kredytowej. Ale to na koniec przygotowałem specjalnie przykład, żeby to omówić.
Dla 20% wkładu i stałego oprocentowania w pierwszych 5 latach najlepszą ofertę ma Bank Santander, później BNP i na trzecim miejscu mBank. BNP wraca z odświeżoną ofertą i za sprawą atrakcyjnej marży i pomimo drogiego pakietu ubezpieczeniowego wygrywa to zestawienie w całkowitym koszcie już od szóstego roku. Na drugim miejscu ING, na trzecim Santander, prawie ex aequo z PKO BP i mBankiem. W całkowitym koszcie różnice są niewielkie. Stałe oprocentowanie z 10% wkładem własnym. Do 11 roku najlepszą ofertę ma Bank Santander, żeby w całkowitym koszcie ustąpić pierwszego miejsca mBankowi. Na trzecim miejscu mamy PKO SA do 16 roku, a w całkowitym koszcie PKO BP. Zaczynamy od oferty Spółdzielczego Banku Rozwoju. W odniesieniu do poprzedniego miesiąca nie zmieniło się tu nic. 0,99% marży w pierwszym roku, niezależnie od LTV. Bank dalej mocno trzyma się w zestawieniu za sprawą porządnej marży, przyjaznych warunków dodatkowych i zerowej prowizji. Zacznijmy od siatki marż, a ta prezentuje się następująco. Dla 20% wkładu własnego wyjściowa marża to 2,35. Możemy ją obniżyć łącznie o 0,6% do 1,75%, ale przy wyższym wkładzie własnym możemy liczyć na jeszcze lepszą marżę i tak osoba, która posiada 50% wkładu, może mieć marżę 1,65, a przy 70% nawet 1,55. 0,3% obniżki otrzymujemy za założenie rachunku z wpływem 2000 zł, dostępem do bankowości internetowej i kartą debetową. W przypadku dwóch kredytobiorców warunek musi spełnić tylko jedna osoba. Kolejne 0,1% otrzymamy za skorzystanie z karty kredytowej. Wydanie karty nie kosztuje, jej utrzymanie to 54 zł rocznie, chyba że wykonamy transakcję na kwotę 4000 zł rocznie, wtedy ta karta jest darmowa. Można oczywiście na niej ustawić automatyczną spłatę z rachunku, więc łatwo jest ten koszt ominąć. Następne 0,1 mamy za ubezpieczenie nieruchomości, bank wymaga go na pełną wartość i jeszcze na koniec jest zniżka 0,1% na marży za ubezpieczenie na życie. Warunek musi spełnić jeden z kredytobiorców. Ja tego ubezpieczenia w rankingu nie uwzględniam, ponieważ moim zdaniem jest drogie i ta oferowana zniżka nie jest tego warta, więc finalnie przyjmuję marżę 1,85. Z minusów mamy karę za wcześniejszą spłatę, 3% w pierwszych dwóch latach, 1,5% w trzecim roku i po trzecim roku brak kary, ale można to bez problemu wynegocjować do zera, albo pokazując kontrofertę innego banku, albo deklarując na przykład wyższy wpływ na konto. Oferta na stałe oprocentowanie ponad 10%, więc nawet nie będę jej omawiał. Z miłych rzeczy przy zakupie na rynku pierwotnym bank nie wymaga wyceny, a przy refinansowaniu kredytu też nie. W tym wypadku bierze wartość z polisy ubezpieczeniowej, z ubezpieczenia nieruchomości i porównuje ją z bazą Amrona.
Dalej mamy PKO BP i tu też od ostatniego miesiąca nie zmieniło się nic. PKO BP to niekwestionowany król rynku, najwięcej sprzedanych hipotek w ostatnich latach, wolumenowo, nie wiem czy sztukowo. Oferta solidna, główne dwa warianty to pakiet własny kont hipoteczny z ubezpieczeniem na wypadek utraty pracy oraz własny kont hipoteczny z półprocentową prowizją i wymaganym ubezpieczeniem na życie. Siatka marży jest dosyć rozbudowana, więc nie będę jej tu prezentował. Przyjmę marżę zgodnie z założeniami rankingu, czyli dla kwoty 500 tysięcy złotych. Dla opcji pakiet własny kont hipoteczny wyjściowa marża to 2,02% i zerowa prowizja. W pierwszym roku mamy promocyjną marżę 1,1%. Warunkami promocji są wykupienie pakietu na wypadek utraty pracy, ubezpieczenie na życie lub karta kredytowa oraz dowolny ROR. I to jest w tej ofercie to, co mnie kuje w oczy najbardziej, czyli to 3,25 kwoty kredytu na dzień dobry. Oczywiście można to skredytować, zapłacimy wtedy dodatkowe odsetki, tym większe im dłuższy okres kredytowania. Co ciekawe, to ubezpieczenie jest rozliczane miesięcznie, pomimo że płacimy je z góry. Więc jeśli spłacilibyście swój kredyt po 2 latach lub przenieśli go do innego banku, to oczywiście dostaniecie zwrot połowy tej kwoty. W wariancie własny kont hipoteczny wyjściowa marża to 2,25 i 0,5% prowizja przy zakupie ubezpieczenia na życie. W każdym z tych wariantów marża może zostać obniżona oczywiście poprzez zakup dodatkowych produktów. 0,15 obniżki za zadeklarowanie wpływów na konto. Nie może być to wpłata własna, więc musi być to przelew z zewnętrznego rachunku firmowego. Często dostaję pytanie, co jeśli mam działalność? Czy mogę przelewać z konta firmowego? Możesz. 0,05 dostaniemy za bycie klientem banku, 0,08 zniżki za zakup karty kredytowej i ubezpieczenia na życie i dalej mamy zniżki związane z lokalizacją, także jeśli kupujemy nieruchomość w Warszawie 0,11 taniej, lokal poza Warszawą 0,1 i ostatnia to 0,05, jeśli przedmiotem transakcji jest nie lokal i jest poza Warszawą. A teraz w drugą stronę, jeśli zrezygnujemy z konta, marża 0,5% w górę, a jeśli z karty kredytowej 0,6 w górę. Więc jak widać, zniżki kiepskie, no ale w drugą stronę kara jest mocna. Bank zastrzega sobie, że upusty się kumulują, ale ostateczna marża nie może być mniejsza niż 1,3. Na koniec z plusów mamy brak kary za nadpłatę i całkowitą wcześniejszą spłatę. mBank kontynuuje festiwal z rozróżniania klientów na zewnętrznych i wewnętrznych. Różnice są wyjątkowo duże, dużo wyższe niż w innych bankach, więc jeśli planujecie kredyt, na ten moment warto założyć konto w mBanku i trzeba je zasilać zewnętrznym wpływem przez co najmniej 6 miesięcy w wysokości minimum 800 zł, aby bank uznał Was za klienta wewnętrznego lub możecie posiadać produkt dłużny i spłacać go regularnie też od 6 miesięcy. W ofercie promocyjnej mBank rozróżnia trzy warianty: sama promocja bez segmentu, segment Active i segment Intensive. Jako klienci zewnętrzni przy 20% wkładzie otrzymacie kolejną marżę bez segmentu 3,04, Active 2,94 i Intensive 2,74. Czyli w porównaniu do poprzedniego miesiąca każdy wariant zarówno dla 10 i 20% Marżę 0,2% w górę. Wymagania segmentu Active to posiadanie konta i spłacanie z niego rat, utrzymanie ubezpieczenia na życie przez 5 lat i wpływ 5000 zł miesięcznie i 15 transakcji kartą też w każdym miesiącu. Wymagania segmentu Intensive są identyczne, tylko wpływ wynosi 7000 zł miesięcznie. Za niespełnienie warunków bank podnosi marżę o 2% z możliwością powrotu do marży promocyjnej, jeśli w 3 kolejnych miesiącach spełnimy ponownie warunki promocji. Brak kary za nadpłatę, za całkowitą spłatę kara 2% przez pierwsze 3 lata. Dodatkowo możemy liczyć też na zniżkę eko 0,2%, jeśli inwestycja spełnia normę energetyczną. ING. Łatwy start, brak prowizji i marża 1,65%, zmiana o 0,04 w dół w porównaniu z kwietniem i lekka rata 1% prowizji, tu mamy 0,5% obniżki, było 1,5 i marża 1,59, czyli o 0,06 lepsza od wariantu łatwy start. ING, odkąd pamiętam, posiada dwie oferty promocyjne, jedna z lepszą marżą, ale z prowizją, druga odwrotnie, bez prowizji, ale z gorszą marżą i dokładnie z tego powodu nie negocjują warunków cenowych. Klient może sobie wybrać, jaki wariant mu odpowiada i to tyle. Osobiście polecam łatwy start jako przeciwnik kosztów początkowych. Moim zdaniem, uwzględniając ewentualne nadpłaty, tak skromna różnica w marży nie opłaca się w zamian za 1% prowizję. Z wymagań banku do oferty promocyjnej mamy wpływ na konto 2000 zł miesięcznie i to jest chyba fenomen w skali banków, bo nie musi być to wpływ zewnętrzny, może być to wpłata własna, utrzymanie ubezpieczenia na życie przez jednego z kredytobiorców przez 3 lata i posiadanie bankowości internetowej przez wszystkich kredytobiorców w całym okresie kredytowania oraz zgoda na weryfikację behawioralną, czyli bank sprawdza na podstawie profilu zachowań, czy to na pewno my korzystamy z naszej bankowości. Jest to rozwiązanie mające na celu poprawę bezpieczeństwa. Możemy też rozszerzyć ubezpieczenie nieruchomości i za to bank oferuje ekstra zniżkę na marży. Uwaga, nie spadnijcie z krzeseł, 0,05%. A jak liczyłem, to ubezpieczenie jest mniej więcej 2,5 raza droższe niż to podstawowe, także wiecie, raczej to nie jest dobry deal. Brak wpływu na ROR to marża 0,4 w górę, rezygnacja z ubezpieczenia na życie w pierwszych 3 latach również 0,4 drożej. Bank proponuje też kredyt eko, jak zawsze informacja w ściądze i trochę te współczynniki spadły, więc mam nadzieję, że więcej osób skorzysta. W przypadku banku Santander oferta bez zmian, mamy ten sam podział na klientów zewnętrznych i wewnętrznych. Wewnętrzny to ten, który posiada konto w banku od co najmniej 4 pełnych miesięcy kalendarzowych i w trzech z nich dokonał co najmniej jednej wpłaty na konto. Jest też klient VIP, czyli oferta Select. Select to klient, którego dochód wynosi co najmniej 10 tysięcy złotych w przypadku jednego klienta i co najmniej 15 tysięcy złotych w przypadku sumy dochodów maksymalnie dwóch klientów prowadzących wspólnie gospodarstwo domowe. Jednocześnie przynajmniej jeden z wnioskodawców musi zapewnić wpływy na konto w banku Santander w wysokości co najmniej 7,5 tysiąca złotych miesięcznie lub średni stan aktywów posiadanych w banku w każdym z ostatnich 3 miesięcy musi wynosić co najmniej 150 tysięcy złotych. Za bycie klientem wewnętrznym możemy liczyć na zniżkę 0,1% marży i tylko dla wniosków z 90% LTV, czyli 10% wkładem własnym. Dla klientów Select mamy od 0,05 do 0,1 na marży lepiej, zarówno dla klientów zewnętrznych, jak i klientów wewnętrznych, niezależnie od wkładu własnego. I od tej marży z siatki, w zależności od wariantu, możemy liczyć na dodatkowe zniżki, konto z wpływem 0,2%, karta kredytowa z obrotem 500 zł miesięcznie 0,1, ubezpieczenie nieruchomości z banku 0,1 i ubezpieczenie na życie przez 5 lat 0% prowizji. Standardowo, jeśli nie zdecydujemy się na ubezpieczenie, prowizja wynosi 2%. Łącznie przy pełnym cross-sellu możemy liczyć na marżę w okolicach 2% przy 20% wkładzie własnym i 2,7% dla 10% wkładu. W przypadku banku Millennium sprawa jest dosyć prosta. Na ten moment bank nie oferuje oprocentowania zmiennego. Dla oferty ze stałym oprocentowaniem posiadają tylko jeden wariant. Oprocentowanie 8,52 w pierwszych 5 latach i później marża 3%, więc na tle konkurencji jest dosyć kiepsko. Dla 10% oprocentowanie 9,32 i później marża 3,8%, więc dramat. Ale patrzcie, jak to się pokrywa z moją tezą ze wstępu. Bezpieczny kredyt to idealny pretekst, aby przemycić wysoką marżę i to już się powoli dzieje, a oferta z Millennium jest doskonałym przykładem. Dodatkowo bank wymaga utrzymania ubezpieczenia w całym okresie kredytowania, przy czym akceptuje zewnętrzne polisy, ale na tle konkurencji, gdzie standardem jest raczej obowiązek ubezpieczenia przez 5 lat, utrzymanie go w całym okresie mocno wpłynie na całkowity koszt kredytu i to tyle w temacie banku Millennium. Kolejny bank, który aktualnie oferuje tylko stałe oprocentowanie, to BNP Paribas. Mamy do wyboru dwa okresy ze stałym oprocentowaniem na 5 lub 10 lat. Warunki cenowe różnią się za sprawą pakietu ubezpieczeniowego 1H lub 2H i w porównaniu do kwietnia bank wrócił do warunków cenowych z marca. Oprocentowanie w pierwszych 5 latach z pakietem 1H wynosi 7,6% i później mamy marżę 1,5% i z pakietem 2H mamy w pierwszych 5 latach oprocentowanie 7,8 i później marżę 1,7. Dla 10 lat stałego oprocentowania to w pierwszych 5 latach jest wyższe o 0,5%, a podane marże uwzględniają już pełen zakres dodatkowych produktów, a wśród tych mamy Konto z wpływem 2,5 tysiąca złotych miesięcznie i zgoda na e-korespondencję, 0,3 na marży w dół, ubezpieczenie nieruchomości z banku minus 0,1, pakiet ubezpieczeniowy 1H lub 2H to kolejno 0,6 lub 0,4 taniej. To ubezpieczenie jest dosyć drogie, mówię tu o ubezpieczeniu 1H, jest liczone jako 0,0725% od kwoty kredytu, 2H jako 0,04. Ubezpieczenie jest obowiązkowe dla jednego z kredytobiorców, chyba że tylko jedna osoba uzyskuje dochód. Wtedy ubezpieczenie na życie jest wymagane przez cały okres kredytowania, ale po 3 latach może zostać zastąpione polisą zewnętrzną. Dla mojego przykładu 500 tysięcy złotych na 25 lat składka wynosi ponad 350 zł i jest to jedno z droższych ubezpieczeń wymaganych w promocji. Pakiet 2H kosztuje około 200 zł. Na koniec dodam jeszcze, że te ubezpieczenia oczywiście różnią się między sobą zakresem. Pierwsze, czyli 1H jest na życie i na wypadek utraty pracy, a drugie to sama życiówka, ale nie będę tego rozwijał. Ubezpieczenia bankowe i ich relacja cena-jakość to temat na całkiem osobny materiał. Alior Bank to taki król kosztów początkowych. 5% na dzień dobry, unikat w skali hipotek. To jest chyba jedyny bank, który na ten moment uzależnia wysokość marży od scoringu klienta. Wariantów jest sporo, bo aż 8 grup z rozróżnieniem na lokale, domy, działki, więc nie będę tego omawiał szczegółowo. Warto jednak wiedzieć, że marża na przykład w przypadku 20% wkładu na zakup lokalu w ofercie wynosi 2%, a może wzrosnąć nawet do 3,79%, więc różnica jest spora i jest to doskonały przykład, żeby powiedzieć, nie wnioskujcie tylko do jednego banku, bo możecie się nadziać, a po drugie, że to co jest w rankingu, to w rankingu, a to co na decyzji, to zupełnie inna sprawa, ale dotyczy to tylko i wyłącznie tego konkretnego banku. Zacznijmy od oferty Mega Hipoteka. Mamy tutaj ubezpieczenie na życie płatne z góry i oprócz tego i ubezpieczenia nieruchomości. Bank nie wymaga nic więcej, żadnego wpływu, karty, nic. Dziękujemy bardzo Alior Bankowi. Wiedzą, że z takim kosztem początkowym próg bólu został wyczerpany, no i nie dokładają żadnych dodatkowych produktów. Oferta Własne M w stolicy i okolicy się skończyła, a w zamian za to dostaliśmy ofertę Własne M w wielkim mieście. Warunki bardzo podobne, z wyjątkiem marż, bo te mocno w górę, bo aż o 0,5% w każdym z wariantów. Do tego bardzo drogie ubezpieczenie na życie 0,08% od kwoty kredytu, to około 400 zł miesięcznie. Oczywiście składka się zmienia w miarę spłaty kredytu, bo jest liczona od kwoty pozostałej do spłaty, ale dalej jest to porządna podstawa do jej obliczenia, więc ponownie, jeśli jesteście singlem lub parą z jednym dochodem i interesuje Was oferta Alior Banku, to pamiętajcie, że bank wymaga kontynuacji po 5 latach. Mówimy tu oczywiście o ubezpieczeniu i mocno to wpłynie na całkowity koszt kredytu.
Wymagany cross-sell to ubezpieczenie 2,85, wpływ 500 zł i transakcje na karcie 300 zł miesięcznie i w tym miesiącu bank wypadł ze zestawienia. W stałym oprocentowaniu mamy tylko mega hipotekę dla 20% wkładu 8,05 i później marża 2,6 lub dla 10% wkładu też 8,05 i później marża 2,8. Mamy jeszcze ofertę z PKO SA, podobnie jak PKO BP, mocny nacisk na sprzedaż ubezpieczenia na wypadek utraty pracy. W odniesieniu do kwietnia oferta oprocentowania zmiennego bez zmian. Ofertę możemy podzielić na tą z CPI, bez CPI. Po lewej mamy ofertę z CPI z prowizją 1,99 dla 10 i 20% wkładu i z różną marżą. Z CPI się sprawa komplikuje, ponieważ mamy po dwa warianty dla 10 i 20% wkładu, czyli możemy zyskać 0,05% na marży, jeśli zapłacimy 1,25 prowizji. Czy to się opłaca? Oczywiście nie opłaca się. Liczyłem to w poprzednim zestawieniu. Nie jestem fanem tego banku. Słyszałem, że mają dobrą aplikację, natomiast na ten moment w kwestii kredytów oprocentowanych zmiennie nie mają nic interesującego, ani marża nie zachwyca, ani prowizja. Dodatkowo jest to ubezpieczenie CPI. Dla oprocentowania stałego przy 10% wkładu mamy marżę 8,17 w pierwszych 5 latach. Przepraszam, oprocentowanie 8,17 i później marżę 2,37 do 2,58 w zależności od wariantu i przy 20% marżę od 1,76 do 1,97. Z wymagań bank oczekuje ROR-u z wpływem wynagrodzenia w wysokości dwukrotności pierwszej raty i kartą, aktywację aplikacji PeoPay lub PKO24 i karty kredytowej. Dalej mamy Citibank Handlowy, oferta bez zmian. Bank zabezpiecza się tylko na gotowych nieruchomościach, więc wszystko co w budowie odpada. Wyjątkiem, tak jak mówiłem wcześniej, jest sytuacja, kiedy budynek jest już zaawansowany w 80-90% i wypłata kredytu nastąpi w jednej transzy. Minimalna kwota kredytu to 200 tysięcy złotych, a dla Warszawy 400 tysięcy złotych, ale jak się okazuje, zgodę centrali na niższą kwotę można uzyskać dosyć szybko. Mówię to z mojego niedawnego doświadczenia, więc chyba w banku sucho. Bank posiada trzy główne segmenty klientów, to znaczy Gold i CPC, klienci, którzy posiadają w banku środki łącznie w kwocie 400 tysięcy złotych, marża 1,75 0% prowizji, Priority 8 tysięcy plus to klienci, którzy zobowiążą się do zasilenia rachunku kwotą 8 tysięcy złotych lub będą posiadać w banku środki w wysokości 100 tysięcy złotych i utrzymywać je tam w okresie kredytowania. Tacy klienci mogą liczyć na marżę 1,79 i 0% prowizji. Więc różnica między byciem klientem Gold czy Private a Priority jest niewielka, bo tylko 0,04% na marży.
Dalej mamy jeszcze klientów Priority 5000, 7999, czyli zasilenie konta kwotą co najmniej 5000 zł i tutaj mamy marżę po prostu o 0,1% wyższą w porównaniu do klientów Priority 8000. Oferta ze stałym oprocentowaniem jest taka sobie, 8,45, szału nie ma, ale bardzo drogo też nie jest. Dodatkowo bank wymaga ubezpieczenia nieruchomości od ognia i wszelkich zdarzeń losowych, ale nie uzależnia marży w kredycie od zakupu ubezpieczenia z banku, więc można zorganizować zewnętrzną polisę, na pewno z dużo lepszym zakresem i ceną niż ta bankowa. Na plus na pewno brak obowiązkowego ubezpieczenia na życie i brak kary za wcześniejszą spłatę. I to ubezpieczenie, jeszcze wspomnę, <clears throat> nie jest obowiązkowe, nawet jeśli jest tylko jeden kredytobiorca. Widziałem, że w internecie rozgorzała trochę burza, że ten bank jest często pomijany w zestawieniach celowo, za sprawą braku umowy brokerskiej. Otóż nie. Bank chętnie współpracuje z pośrednikami, ale w procesie leadowym, więc nasza rola jest mocno ograniczona i to powoduje pewien dyskomfort, bo pośrednik nie uczestniczy w procesie tak bardzo jak w innych bankach, ale oferta jak najbardziej jest godna polecenia. W BOŚ Banku oferta standardowa jest słaba. Jedyna rozsądna to w wariancie eko, przy 20% wkładu możemy liczyć na marżę 1,75, a przy 10 1,85, co jest solidną marżą jak na 10% wkład własny. Ofertę eko możemy uzyskać, przeznaczając około 10% kwoty kredytu na rozwiązanie ekologiczne, takie jak na przykład obieg szarej wody, rekuperacja, pompa ciepła. Pełną listę znajdziecie w ściądze eko lub jeśli spełnimy określoną efektywność energetyczną budynku i informacje na ten temat również znajdziecie w ściądze eko. I na koniec nowość w naszym zestawieniu, czyli Bank Polskiej Spółdzielczości. Omówię tą ofertę promocja po sąsiedzku z marżą 1,83, bez prowizji, obowiązkowe ubezpieczenie na życie w pierwszych 5 latach, około 0,04 od kwoty kredytu i konto VIP, czyli z wpływem 10 tysięcy złotych miesięcznie. Bank posiada opcję kredytu eko, marża 0% przez pierwsze 6 miesięcy liczonych od momentu podpisania umowy, jeśli spełnimy określone zapotrzebowanie na energię elektryczną. Ono w tej ofercie nie może przekroczyć 40 kWh na metr kwadratowy na rok i tu ciekawostka, bank weźmie pod uwagę, jeśli zostaną zastosowane dodatkowe rozwiązania ekologiczne, czyli ten współczynnik nie musi wynikać z projektu, tylko można zrobić dodatkowe oświadczenie uwzględniające ewentualne rozwiązania OZE. Tak, bo kiedyś było tak, w ING na przykład tak było, że bank powiedział, nawet jeśli kliencie, mój drogi, zastosujesz dodatkowe rozwiązania ekologiczne, no to my nie uznamy, że Twój kredyt jest ekologiczny, dopóki to nie będzie wynikało z projektu, bo co z tego, że Ty produkujesz dużo energii, która i tak ucieka poprzez nieszczelne ściany czy stolarkę, więc nie możemy tego uznać jako dom energooszczędny czy pasywny.
I na koniec chciałem Wam jeszcze pokazać na przykładzie SBR-u, ale dotyczy to tak samo PKO BP i BPS-u, że atrakcyjna marża w pierwszym roku jest fajnym dodatkiem, jeśli szybko uruchamiamy cały kredyt. Banki bowiem liczą promocję od dnia podpisania umowy kredytowej i przy długim okresie karencji, tak jak na tym przykładzie, wpływ tej promocji mocno się zaciera i odbija się to oczywiście na całkowitym koszcie kredytu. Tutaj mamy akurat przykład z prawie 17-miesięczną karencją i 8 transzami do dewelopera, więc żeby nie było, że lobbuję SBR, zawsze dokładnie patrzę na daną sytuację i oczywiście wszystko liczę tak, żeby kredyt był najbardziej dopasowany do potrzeb klienta. I jak widać w tym wypadku promocyjna marża daje nam coś ponad 600 zł oszczędności i jeśli zestawimy to w całkowitym koszcie kredytu z uwzględnioną karencją, to te trzy banki, które wymieniłem, trochę tracą, ale dalej uważam, że są to bardzo solidne oferty, na pewno w topce tego rankingu. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że znaleźliście w nim wartościowe informacje, które pomogą Wam oszczędzić pieniądze. Jeśli tak, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, na pewno to pomoże w jego rozwoju. No i cóż, tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.